16 kwietnia 2021. Zima w pełni. Sypie niesamowicie. Nasypało dużo śniegu. Ani gołębi wypuścić. Dwa treningi tylko zrobione. I tak się udało fajnie. Kabinka stoi. Odpoczywa. Wszystko zasypane. Tu sobie wyskoczyły samiczki rozpłodowe. Ciężko jest. Dużo i sypie dalej. Tu jest zamknięta wolera, nie wyleciały. Z tej wolery też są tam rozpłodowy, jeden wyleciał. Tu są lotowe, tu nie ma w wolerze nic. Zamknięta. Tu wszystko zalodowaciałe. Paskudna pogoda. Loty odwołane, no ale to się nie ma co dziwić. Akurat tutaj nie trzeba było mądrego, żeby odwołać loty. Jak nie ma pogody, to nie ma lotów. Także no zobaczymy, no ma się coś zmienić w następnych dniach. No jak to wszystko będzie, jak się to wszystko ułoży. <clears throat> No niby zrobiłem dwa treningi na te 20 i 50 km. Z 20 gorzej szły jak z tej 50, bo dosyć szybko szły fajnie i dosyć tak, no akurat i odejście było dobre, no. Ten pierwszy lot gorszy, bo się może tam ścięły z tymi gorlickimi gołębiami i przez to były rozrzucone, no ale <clears throat> no i na 106 gołębi jeden nie wrócił gołąbek, no ale co się stało, no to nie wiadomo, nie. Było 107, jeden się zabił mi o gołębnik, także no ale resztę wszystko ok, także czekamy na pogodę. Jak się zrobi pogoda, <clears throat> będą loty, no. Najważniejsze zdrowie, resztę zobaczymy, jak się wszystko układa. No. Miłego dnia życzę i pogody.